Siema! Dzisiaj pobawimy się trochę z kaskami. Jesteśmy na placu, gdzie prawie nie ma nikogo. Dlaczego? Bo będziemy je dewastować. E, nie chcę Wam opowiadać o skorupach, o tym, jak są bardzo wytrzymałe. Chcę po prostu się dzisiaj powyżywać. Mam dwa kaski firmy Nolan. Jeden jest M T R, już trochę powypadkowe. Zresztą, co widać, brakuje im kilku rzeczy. Ten w środku jest pusty, czyli tu mamy całą, e, tyl-, samą tylko skorupę. Przy wypadku wszystko powypadało, ale skorupa jest dalej cała. Ten Nolan nawet ma blendę, która, <laughs> zobaczcie, za-, przed chwilą jeszcze działała. O, teraz będzie działać, zobaczcie, działa blenda. E, jest E P S, nie ma wyściółki, ale wyściółka nam nie jest do niczego potrzebna. No i ten M T R jest w sumie najpełniejszy, ma szybkę, ma wyściółkę, ma E P S, e, ma wszystko. Wszystkie te kaski mają atesty. Zobaczcie, ten już jest trochę stary, ale jest atest. Także wszystkie są dopuszczone do ruchu. A zobaczymy ten jeszcze. Zobaczcie, też jest atest. Całkiem świeży. I tego też. Zobaczcie, jest. Więc wszystkie są dopuszczone do ruchu. Więc dzisiaj się trochę nimi zabawimy. Do dzieła. Chodź w górę. Ho, ho, ho. Sfilmuj to powoli, to tamto.
M T R. M T R na razie obrywa najmocniej. Jeśli chodzi o uszczelki, już właśnie straciliśmy szczękę, ale dobra, włożymy ją jeszcze. Skorupa, zobaczmy na skorupę. Skorupa cała, ale to jest tylko A B S. Dobra, działamy dalej. Szybka z M T R-a. Odpadła na zawiasach, ale to zrozumiałe. Zobaczymy, jak się połamie. Jeszcze raz. <laughs> Chyba się nie połamie. To jest szybka tylko z M T R-a. Tylko z M T R-a. A widzieliście przed chwilą trzy razy <laughs> chciałam ją złamać, ale mi się nie udało. Dlaczego tak jest? Bo te szybki nie są e, zwyczajnymi szybkami. One mają e, specjalne domieszki, żeby podczas wypadku one właśnie nie poraniły naszych oczu. E, dlatego nie powinno być tak, że ja naciskam, a ona pęka. Ostatni raz. Dobra, jeszcze raz. <laughs> A weź jest blisko. Dobra, jeszcze raz. <laughs> O, blenda już nie działa. Chociaż jeden! <laughs>
Tak dobrze.
Tylko sam... Żaden się nie rozwala! O kurwa. Rzuciłam tak, że prawie na mnie leciało. Bardzo wysoko, wysoko. Nolan, ta sama skorupa. Zobaczcie, ona nigdzie nie jest pęknięta. Jest tylko nieładna. Ale to chyba zrozumiałe. Ale nigdzie nie jest pęknięta i ona dalej jest sztywna. Choćbym chciała, to go nie rozwalę. Ostatni rzut do góry. Żeby mi nie poraniło palców. O! Coś jeszcze odpadło. Bardzo dobrze. Kaski ogólnie nie powinny sprężynować, bo jak sprężynują, to skorupa jest zła. Aczkolwiek ten jest pusty, dlatego te sprężynowanie jest większe. Normalnie jak go spuścimy, jest tylko jedno odbicie i od razu siada. Jeśli chodzi o M T R-a, tak samo. A B S, Lexan. Trochę się męczymy. Tu w M T R-ze już skorupa poszła. E P S też. Teraz powyciągamy z zapięcia. Biedny M T R. O, tak wygląda E P S po kilku wypadkach. Klejony taśmą, jakieś poduszki całe. Szczęka tylko w jednym miejscu i nigdzie więcej w sumie nie pękła.
Bawiłam się dzisiaj wszystkimi kaskami z atestem. Żadnego nie udało mi się rozwalić. Jestem trochę zawiedziona. Aczkolwiek dumna z tego, że sprzedajemy kaski tak trwałe. Bo czy to jest M T R, który idzie już kupić tam od dwustu złotych, czy to jest Nolan, którego idzie kupić teraz w promocji o czterysta złotych, to obydwa, obydwie firmy no, spisały się bardzo dobrze. W M T R-ze tylko i wyłącznie uszkodziła się skorupa czołowa, szczękowa, przepraszam, ale tylko tu na nosku, zresztą to widać. Ale tu trzyma, więc nasze zęby są w całości. Nic mi nie pozostaje, tylko iść do domu i się popłakać, bo nie udało mi się dzisiaj zdewastować mocno żadnego kasku. Na razie. Wszystkie kaski po naszym crashu do obejrzenia w Katowicach na Opolskiej dwadzieścia dwa. Idę do domu. Ej!